Hej, z tej strony Karolina i witam się z Wami na kanale Niegrzeczne Książki. Tak jak wiecie, będzie to kanał o romansach i erotykach, w którym każda niegrzeczna czytelniczka będzie się czuła jak w domu. I w dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie o 6 styczniowych premierach od wydawnictwa kobiecego i od niegrzecznych książek. Ten rok będzie rokiem niegrzecznych premier, będzie ich naprawdę bardzo dużo. Będą pojawiały się całkowite nowości, debiuty, a także kontynuacje Waszych ukochanych serii. Dajcie koniecznie w komentarzu znać, na jakie książki Wy najbardziej czekacie w tym nowym roku, ale zanim przejdę do premier, chciałabym Wam o czymś powiedzieć. Po raz pierwszy w polskich książkach znajdzie się oznaczenie Hot Level. Na każdej książce z logiem niegrzecznych książek z tyłu będziecie mogły sprawdzić, czy książka odpowiada Waszemu nastrojowi. Wiecie, jak to jest. Czasami macie ochotę na coś, co będzie gorącym, wrzącym erotykiem, a czasami chcecie tych scen gorących i erotycznych odrobinkę mniej i Hot Level pozwoli Wam zawsze trafić w dziesiątkę i dobrać książkę idealnie pod Wasz nastrój i humor. Hot Level może Wam też pomóc w doborze książki dla niegrzecznej przyjaciółki albo dla innej bliskiej Wam osoby, bo każdy ma inne preferencje czytelnicze. Hot Level ma Wam pomóc dobrać książkę idealnie pod siebie. Ale jak Wam już pokazałam najlepszą ofertę, to zaczniemy od niej. Po pierwsze, okładka po prostu myślę, że skradnie Wasze serce i najlepsza oferta ma aż 4 płomienie na 5 w skali Hot Level, czyli jest to bardzo, bardzo niegrzeczna książka. Mamy tutaj historię naszej głównej bohaterki i jej matki, które po śmierci ojca dziewczyny przestają sobie radzić finansowo. Dziewczyna może stracić możliwość studiowania, mogą zostać wyrzucone ze swojego mieszkania i tak naprawdę stracić całe swoje dotychczasowe życie. Dlatego dziewczyna postanawia wziąć sprawy w swoje ręce i jakoś naprawić sytuację finansową jej i jej matki. Jedynym rozwiązaniem jest krok bardzo radykalny, czyli sprzedaż swojego dziewictwa na licytacji. Dziewczyna porzuca swoje nastoletnie sny i marzenia i musi wkroczyć na zupełnie inną ścieżkę, która może się dla niej okazać bardzo niebezpieczna. Kolejna styczniowa premiera to Odzyskana korona. Monika Skabara to autorka rosyjskiej Księżniczki, czyli pierwszego tomu właśnie serii Dziedzictwo. Tutaj poznajemy kontynuację tych losów. Nie mogę Wam za bardzo opowiedzieć o Odzyskanej koronie, dlatego że no jest to drugi tom pewnej serii, a chcę uniknąć tutaj spoilerowania, dlatego opis do Odzyskanej korony znajdziecie w opisie. Natomiast w pierwszym tomie poznawaliśmy naszą główną bohaterkę, Saszę, której ojciec był szefem rosyjskiej mafii. Dziewczyna doskonale zna pracę swojego ojca, jest wyszkolona, jest twardą sztuką i po śmierci ojca ma zamiar przejąć jego biznesy. Natomiast los i jej ojciec mają co do niej inne plany i dziewczyna ma się stać przedmiotem, który zapewni pokój między wrogami. Jak się potoczą te losy, musicie sięgnąć po rosyjską księżniczkę i odzyskaną koronę. Kolejnej autorki nie muszę Wam chyba przedstawiać, Katy Evans i kolejny tom z serii Menhor. W Playboyu mamy dwóch głównych bohaterów. Mamy Kalena, a także dziewczynę o imieniu Wynne. Dziewczyna jest ostatnią panną w swoim gronie przyjaciółek, więc stwierdza, że tak naprawdę może to czas w końcu się zabawić, a nie ciągle poszukiwać miłości i postanawia zaszaleć i wyjechać do Vegas. Natomiast nie jedzie tam sama, jedzie razem z hazardzistą, z bad boyem Kalenem i tam rozpoczną szaloną grę, gdzie stawką mogą być nawet jej uczucia. Po Prepim i Kingu przyszedł czas na Tristiana i Emmę w najnowszej książce T.M. Fraser Perversion, Perwersja. W tej styczniowej premierze losy dwóch zupełnie innych bohaterów będą się łączyć, dlatego że Tristian jest zabójcą Bractwa Bedlam, a dziewczyna złodziejką, która pracuje dla wroga Tristiana. Jak ich losy się potoczą, musicie przeczytać same, nie będę Wam tu nic zdradzać. Natomiast dobra wiadomość jest taka, że w lutym, o czym trochę dłużej w kolejnym odcinku, będzie miał premierę kolejny tom z tej serii, więc jak najszybciej sięgnijcie po perwersję. Czas na świeżynkę od polskiej autorki, czyli Free Birds od Emilii Szelest. Emilię Szelest możecie znać między innymi z Bardzo Cichej Nocy, którą napisała wspólnie z Eweliną Dobosz i ta książka jest bardzo, bardzo niegrzeczna i idealna nie tylko na święta, a także z jej serii z Weroniką Kardasz. Tutaj przychodzi do nas całkowicie czymś nowym. Główną bohaterką Free Birds jest Karolina, dziewczyna, która jest pisarką i której książka ma zostać zekranizowana. Leci więc do Los Angeles, żeby spełnić tak naprawdę jedno ze swoich większych marzeń. Jej książka trafi na ekrany kin i ona ma doglądać produkcji. Tam poznaje Alexa, muzyka, który ma przygotować soundtrack do ekranizacji jej książki. Pomiędzy bohaterami zaczyna iskrzyć, a jak dodamy do tego intrygę, to wyjdzie nam bardzo niegrzeczna książka, którą musicie przeczytać. Ostatnia książka, którą dla Was przygotowałyśmy, to Malum, część druga, czyli piąty tom serii Elite Kings Club. Amo Jones na pewno znacie. Jestem pewna, że ma wiele fanów, bo jej mroczne, darkowe książki wciągają na długie godziny. Wszystko zaczęło się od Srebrnego Łabędzia, a teraz już jesteśmy przy piątym tomie, ale właśnie przez to, że ta seria ma już 5 tomów, nie chcę Wam tu zdradzać za dużo, ponieważ każde moje słowo może Wam odebrać przyjemność z lektury. Jedyne, co mogę powiedzieć, to to, że będzie tutaj się działo, bo Amo Jones jak zwykle robi ze swoimi bohaterami, a także z czytelniczkami Co jej się żywnie podoba i nie patrzy na nasze emocje. To już wszystkie 6 premier, które tutaj dla Was przygotowałyśmy. Dajcie znać, na którą z nich czekacie najbardziej. Zasubskrybujcie ten kanał, wpadnijcie na nasze inne social media, na Instagram, na grupę na Facebooku. Wszystkie linki znajdziecie oczywiście na dole, tak jak linki do przedsprzedaży tych książek. Do zobaczenia w kolejnym filmie. I pamiętajcie, czytajcie bez cienia wstydu.